Dzisiaj wspaniała uroczystość, wręczenie stypendium naszym najwybitniejszym uczniom naszych szkół i podstawowych, i ponadpodstawowych. Nasze skierniewickie perły, 131 dokładnie takich uczniów, uczennic i uczniów dzisiaj takie stypendia otrzymało. Ja bardzo chciałem serdecznie im pogratulować, bo z roku na rok w Skierniewicach jest coraz więcej stypendystów, ale również podziękować przede wszystkim rodzicom, opiekunom, naszym wspaniałym pedagogom, nauczycielom, dyrektorom szkół, bo to jest Państwa praca. Oczywiście te diamenty, te perły, które mamy w mieście Skierniewice, te wspaniałe talenty, one potrzebują takiego zwanego oszlifowania i Państwo roztaczacie ich swoją opieką, kształcicie, kierunkujecie i naprawdę ja jestem tylko dumny z tego, że mamy taką wspaniałą młodzież w mieście Skierniewice i z roku na rok jest ich coraz więcej. Oczywiście my jako samorząd miasta Skierniewice, ja jako prezydent, pan prezydent Jarosław Chęcierecki, pan prezydent Eugeniusz Góraj, pan przewodniczący Rady Andrzej Melon, czy radni nasi w Skierniewicy robimy wszystko, żeby przede wszystkim, żeby te stypendia były i żebyśmy mieli możliwość tutaj finansowania, ale też żeby w naszych szkołach było coraz więcej remontów, żeby te szkoły naprawdę były przyjazne, żeby miło się w nich nasza młodzież kształciła, także staramy się jak możemy, uwierzcie mi Państwo, ale ja cały czas powtarzam, duma mnie rozpiera, bo jesteśmy w trakcie na koniec teraz tej uroczystości i oprócz naszych wspaniałych perełek, naszych stypendystów, to jeszcze młodzież nasza ze skierniewickich szkół również dzisiaj miała swój program artystyczny, czyli koleżanki i koledzy śpiewali, grali dla swoich koleżanek i kolegów. Mamy również wspaniałych artystów w Skierniewicach. No duma mnie rozpiera.